Czy smartfon za mniej niż dwa tysiące może mieć imponujące funkcje? Tak, a ostatnia na pewno Cię zaskoczy. Edge pięćdziesiąt Neo wspiera funkcję Moto Unplug, która umożliwi Ci zrobić sobie detoks od zbędnych aplikacji czy powiadomień, ale spokojnie, można ją dostosować tak, żeby w razie potrzeby ktoś mógł się do Ciebie dodzwonić. W tym budżecie teleobiektyw to rzadkość, ale ten smartfon go ma, tylko pytanie, do czego jest Ci on potrzebny? Dzięki niemu możesz robić zdjęcia z trzykrotnym, bezstratnym przybliżeniem, a także cykać naprawdę ładne portrety. Jeśli chodzi o rzadkie rzeczy, to jest tutaj też indukcyjne ładowanie. Z kolei jeśli lubisz przewód, to szybkie ładowanie sześćdziesiąt osiem watów pozwoli Ci uzupełnić energię na cały dzień użytkowania w mgnieniu oka. Jak na dzisiejsze standardy to smartfon jest też niezwykle poręczny. Ma ekran sześć przecinek cztery cala i wagę sto siedemdziesiąt jeden gramów, a plecki wykonane ze skóry wegańskiej sprawiają, że leży pewnie w dłoni, ale mnie najbardziej urzekły funkcje A I. Na tym telefonie wygenerujesz tapety, które będą pasować do Twojego stylu albo jakiekolwiek inne, które sobie po prostu wymarzysz. Daj znać, co Ciebie najbardziej zaskoczyło w Edge pięćdziesiąt Neo, no i wpadnij na stronę Motorola, bo aktualnie trwa MotoMarzec, czyli specjalne oferty na smartfony Motorola.